Gdyby cię nie było, to nie wiem, kto by mnie wkurwiał na streamach.
<laughs> Kto by żebrał tą pioseneczkę twoją. Zapuszczałeś ją, czy nie jeszcze?
<laughs> Kiedy?
Czy jeszcze się nie doczekał?
No, kiedyś mu tam puściłem, ze dwa razy nawet chyba.
<laughs>
No ale to wystarczy, to tak raz w roku będzie. Będzie dzień Supermana.
Dzień Supermana.
Ups. Dobra.
Biegniesz ogólnie za mną, czy nie?
Biegnę.
To jakiś pojemnik wykryto.
Ale to nie chodzi, że... Ej, ty wszedłeś w tę paskudę?
No.
Dokładnie. No i weźcie mi, napiszcie proszę, czy nie laguje, bo wczoraj mi na streamie strasznie Dying Light lagowało. Ej. Wdepłem w kupę. Nie.
Aiden, słyszałem hałasy dobiegające z wioski Jacka i Joe'ego.
Troszkę laguje? No najgorzej.
To nie wszystko. Zaatakowano kryjówkę Sofii i Barneya.
Co się dzieje z tym?
To mogą być especy.
Kurwa. Pamiętaj, po co tu jesteśmy.
30% procesora mam tylko użycie.
Mieliśmy się dostać do Central Loop, a nie angażować się w miejscowe konflikty. Nie mieszaj się do tego. Wracaj do metra.
No,
Podzielimy się z Aitorem tym, co mamy. Może nas przepuści.
mi teraz procesor działa jako 4.9. No, to jutro muszę ci pomóc.
Co robimy, co robimy, bo ja nie słuchałem.
No. Nie wiem.
Idziemy do Sofii.
Muszę iść, Hakon. Obiecałem Sofii, że jej pomogę. To jedyna droga do poznania prawdy.
No, mam 69, 70 stopni.
Dobra. Będę w kontakcie.
Spoko w sumie.
A stopni to nie wiem nawet. Jeszcze się nie nagrzał chyba dobrze.
O, pojemniczek tu jest gdzieś.
Weź TNT, wpisz na czacie wykrzyknik follow age.
Wykrzyknik.
Cholera. Spóźniłem się. Sofii!
Follow age.
Barney! Jesteś tu?
Bez spacji.
Właśnie widzę.
Sofii? Sofii, zgłoś się!
3 miesiące, 19 dni.
Ty, trochę już jest.
No.
Jakieś klamoty masz tu do podnoszenia ogólnie.
Dobra, już zbieram.
O, patrz, patrz teraz. Spójrz na mnie.
No co jest? No rzuciłeś butelką.
Ciekawe, czy to zabija na raz, czy nie. Próbowałeś tak w zombiaka rzucić?
Nie. Wymęczony czy od nowa? Nie rozumiem do końca. Ej, uważaj. A co jakbym w głowę dostał?
Streamów by nie było przez trochę.
A nie, to ogarnął, no. Ogarnął. Dobra, czekaj, bo tu coś trzeba robić chyba.
No, udało się wrócić do tego save'a, co miałem na tym drugim koncie. Trochę męki było, ale poszło.
Królu, weź mi napisz, czy mi laguje grę, czy nie. Bo zdania ekspertów są podzielone.
Ej, u mnie nie laguje. Delikatnie.
Sophie! Co się dzieje do cholery? Zgłoś się!
Lekko się przycina.
Gdzieś na dół trzeba iść.
Kurde, niedobrze. Niedobrze, no dostałeś gifciora od Cindy. Oj, spadłem.
Chodź do góry. Gdzie padłeś?
<laughs> No, na zewnątrz wypadłem.
A, chodź do góry, to ten.
Teraz się tu muszę wspiąć jakoś.
Skrzynki otwieram.
Dobra. Da radę tędy?
Czekaj, którym ja teraz latarkę miałem.
No kurde.
Ej, tu jakieś rzeczy jest ogólnie. Jak tam wejść?
To ja teraz nie mogę tu wejść. Gdzie tu jest wejście jakieś?
A, u góry są te inhibitory. Ale nie można tam wejść, czekaj.
Dobra, tu jest wejście. Ja obiegłem cały budynek dookoła.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
A tu. <laughs> Ej, ale to się od wczoraj coś stało, nie? Z tym daylightem.
Po aktualizacji. No ale jak zaktualizowałem sterowniki, to już działa i tak dużo lepiej.
No. A, tu pewnie musi.
Chyba że to jest nadal coś... A widziałem właśnie, jak zlagowało. Kurde, no co jest? Nie wiem sam.
Ale lutu tu się świeci. O, mam pojemniczek, chodź. A to już chyba trzeci, czy nie? Czy czwarty nasz?
Ja nawet nie wiem.
Czekaj, zaraz zobaczę. O, mam dostępne ulepszenie. Co bierzesz? To masz zdrowie na 1, a wytrzymałość na 2, czy jak masz?
Tak. No to biorę zdrowie.
Dobra, ja biorę zdrowie.
No.
Też wziąłem zdrowie.
Tak na równo. Ty, tu jakiś spadochron jest.
A tam ile lutu? To jest, jak tam wejść?
A jest lina, po której się trzeba wspiąć chyba.
Czekaj, bo tu lutu jest. Czemu ty stąd wyszedłeś? Tu lutu dużo jest.
Bo jest spadochron. Dobra, idę, idę, idę.
Czy ktoś mnie słyszy?
3 godziny jeżdżenia na żółwiu, czy co?
Kapralu Kowiński, jesteście? Co tam się dzieje? Odbiór.
No i gdzie tu coś masz? Ja tu nic nie mam.
No wejdź tu do środka i zobacz, ile tu się świeci rzeczy. Patrz tutaj. Tylko jeszcze nie wiem, jak tam wejść.
A, dobra.
I wejdź tutaj w prawo.
Okej, torby przeszukuję.
Patrz, ile tam tego jest. Tylko jeszcze nie wiem, jak tam wejść.
No. Pewnie po misji będzie jakoś. Dobra, dawaj, idziemy zobaczyć. To był na żółwiksa.
<laughs>
Tu Aiden. Twoi ludzie nie żyją. O kurwa.
Cholera, Aiden. Akurat zaczynałem cię lubić. Przyprowadziłeś tu espeków.
Pomagałem wam!
Zdradziłeś nas. I zabijemy cię za to.
No dobra, to dawaj.
O. W
Pomagałeś Soap
Dawaj,
końcu można mu
i
kozaczku.
wjebać.
Aitorowi. Nam tylko przy okazji.
Dawaj tego dużego.
Na co czekacie? Nie wiecie, co robić?
Dawaj tego dużego. Gdzie jest ten duży?
Nie no.
Barney! Barney, czekaj!
Kogo tam pojechał?
Dobra, ja chyba sobie muszę zmniejszyć te... Zmniejszyć, no...
Jednak? Chyba to jeszcze dwóch jest.
Co? Auć.
Chyba jeszcze dwóch. Miodzik, tu masz.
Jak tam brutalna. Wesoła zabawa dla całej rodziny. Się broń jedna zniszczyło.
Było tu coś w tym, gdzie wszedłeś?
Chyba nie. Co jest?
O kurwa. To ja gdzieś chyba poszedłem, gdzie nie miałem.
No, trudno. To wjebiemy im jeszcze raz po prostu.
Nie, to już nie będziemy ich bić chyba jeszcze raz.
A, dobra. Czekaj, co ja tu mam ciekawego?
Wody można się napić, chodź. <laughs>
Aha. Gdzie ty jesteś?
Tu u góry. Wodę można się napić, tylko nie widać tej wody.
Patrz.
No nie widać.
Nie widać w
Ciekawe, czy z włączonym ray tracingiem by było widać.
Wątpię. Oj.
Au.
Dobra, trzeba z powrotem do środka.
Kurwa, ty.
O, jest, w końcu.
No tak.
W końcu. To na niego to trzeba jakąś specjalną broń wziąć.
Szukam Sofii!
Zobaczymy, czy taki twardy będziesz.
Sofii! Cholera, nie chodzi o ciebie! Z drogi!
Ups.
Cholery baton.
Dobra, walimy go na łeb.
Dawaj go na dziurę.
No chodź!
<laughs> Ciekawe, czy też będzie takie dźwięki wydawało.
Weź czekaj, tylko nie zabij mi go jeszcze, ja sobie broń zmienię.
Ha. Ucho mu rozwaliłem, bo...
Herman, odpuść! Daj mi pogadać z Sofii!
Nie będzie gadania, zabijam wszystkich.
Nie tylko alkohol miał przy sobie.
Co? No i kto jest teraz twardy? Herman. No. <laughs> Dobra, dobra, wystarczy. No.
Dobra, lecimy, co? <laughs>
Idziemy dalej.
Łap! Zawsze we właściwym miejscu.
Ledwo zdążyłem.
Serio?
No.
Barney, młody.
No.
Znajdź Barneya.
No chodź tu, a nie cegłami rzucasz.
Czekaj, zbieram tutaj lawendę, rumianek.
Po co ci takie śmieci?
Z rumianku robisz apteczki.
Daj spokój. Rumianek to dla starych bab.
Dobra, biorę cegłę. Jak jebnę zaraz komuś z cegły.
No my musimy tu z nim pogadać.
Barney? Wyłaź! No chodź! Znajdę cię!
Czy nie? Czy nie musimy z nim gadać teraz?
Nie, chyba bić go od razu możemy.
W sensie chodziło mi, czy z Hakonem nie musimy gadać.
A, nie.
Nie, no musimy.
Możemy... Nie musimy, możemy iść dalej. Ej, ciekawe czy... Nie. O, tutaj chodź. Tutaj, gdzie tyle tego sprzętu było, tu możemy wejść teraz.
O, ty. A, myślałem, że to jest inna skrzynka.
Myślałem, że jeszcze jeden będzie.
No.
Aiden, bądź miły, to strzelę ci w łeb.
O kurde.
W przeciwnym razie będziesz zdychał powolutku, więc...
To ty będziesz zdychał, Barney.
Miałeś go zatrzymać, nie zabić. Daj mi broń. Oddaj mi ją, bracie.
Wiesz, co robisz?
Tak odpłaca cię za pomoc?
Tak traktujemy zdrajców. Wiem, że pracujesz dla Aitora.
Nie pracuję dla Aitora, tylko dla siebie.
Tu nie da się pozostać neutralnym. Walczymy o przetrwanie. Bez wody bazar nie przetrwa nawet miesiąca. Stróżowie nie pomogą. Jak wtedy, gdy zmarła mama. Po prostu patrzyli, jak giniemy. A ty jesteś z nimi. Nie obchodzimy cię. Powiedz, dlaczego mam cię nie zabić?
Bardzo mnie obchodzicie.
Strzelaj! Na co czekasz?
Jesteście super, tylko nie strzelajcie.
Spróbować i najebiemy ich.
Na kozaka mówisz?
Spróbuj, ale najpierw powiedz, kto zabił Lukasa?
Najebiemy ich obu.
Debil myśli, że to my. Pośpiesz się. Strzelaj!
To twoja ostatnia szansa, Sophie. Mów, kto go zabił, zanim wyważę te drzwi!
Mogę cię zabić tu i teraz, ale na razie potrzebuję cię żywego. Przekonamy się, jak długo.
No.
Ciekawe, jak on te kraty by chciał wyważyć.
Już by je przegryzł. <laughs> Ze złości by je przegryzł.
No i nie da się otworzyć.
No i co, już się nie da tam wejść?
Kurde, to może to zjebaliśmy, czy nie? Może się jeszcze da.
Nie wiem. Chyba złapiemy ich jakoś inaczej, wiesz? Mi się wydaje.
Ale tam by trzeba było wejść. Ja chcę klucze.
Aitor, miałeś rację. Sophie i Barney chcieli mnie zabić.
Dostałem wiadomość od Hakona. Dobrze, że nadal jesteś cały. Spotkajmy się u mnie na stacji metra. Przegadamy dalszy plan.
Okej.
Ej, tam coś u góry się wyświetla, co tam jest? Na tym moście, chodź wejdziemy na ten most.
No właśnie ten spadochron. Ja chciałem tam wejść. Aj, spadłem.
Tam jakiś zrzut jakby, czy coś jest.
O, tutaj jest ten wejście. Jest drabinka.
Oj, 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 oj. A mi zalagowało, nie?
Kurwa.
No to jest ta lina, nie? Ale...
A, ale musisz się złapać tak dosyć późno, nie za szybko. Bo ja się właśnie spierdzieliłem na dół.
No ja gdzieś wszedłem na to rusztowanie, ale chyba za słabo. Czekaj. O kurde.
Co się stało?
Widzisz, gdzie jestem?
Nie.
Oj. Teraz to jestem na ziemi i umieram.
O kurwa. Dobra, schodzę do ciebie, czekaj. Jak to zrobisz, żebym ja też nie umarł.
Dobra, odradzam się.
Nie, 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 nie! Już jestem.
Za późno.